Tajemnice czasów ostatecznych. Błogosławiona Anna Katarzyna Emmerich. Czyta Piotr Wiśniewski. 3 czerwca. Pielgrzym zastał ją ponownie krańcowo wyczerpaną. Tej nocy przeżywała nieopisaną udrękę. Widziała też wiele konkretnych przypadków ludzkiej niedoli i liczne osoby polecające się jej modlitwie. Z trudem tylko mogła mówić i prosiła, żebym w swych modlitwach pamiętał, zwłaszcza o dwóch intencjach. Po pierwsze, widziała mieszkającą na wsi rodzinę, bardzo zmartwioną i zaniepokojoną z powodu grożącego jej nieszczęścia. Druga sprawa to niedola i zmartwienia czekające pewną rodzinę w mieście z powodu popełnionego grzechu. Te sprawy zostały jej polecone w szczególny sposób. W niedzielę w oktawie Bożego Ciała pielgrzym zastał ją w takim samym stanie, w jakim znajdowała się od wigilii tej uroczystości. Swe nieopisane udręki, cięższe od poprzednich, ofiarowała za poszczególnych grzeszników i za cały Kościół. Powiedziała wtedy: całą noc cierpiałam nieprawdopodobnie, ale z całkowitą świadomością. Moje cierpienie przerywały jedynie obrazy konkretnych cierpiących osób, potrzebujących pomocy, które polecają się moim modlitwom, przedstawiając lub pokazując mi własną niedolę i podchodzą do mego łóżka jak osoby odwiedzające mnie za dnia. Te jej ekspiacyjne wysiłki tak ją wyczerpywały, że z początku była przekonana, że nie miała żadnego obrazu. Potem jednak tak opowiadała. Znalazłam się w wielkim kościele. Zobaczyłam wyjątkowo duże balaski dla przyjmujących komunię. Na zewnątrz było wiele domów i pałaców. Widziałam, jak z kościoła wychodzili kapłani i świeccy. Wchodzili do tych domów i nawoływali do przyjęcia sakramentu. Na próżno jednak. Wszyscy się wymawiali, każdy znajdował jakiś inny powód. W jednym z domów widziałam na przykład młodych, którzy bawili się, flirtowali i tak dalej. Potem słudzy Pana ponownie wyszli na ulicę i zapraszali wszystkie kaleki, nędzarzy, chromych i niewidomych.
Wiele takich kalekich osób weszło do kościoła. Niewidomych wprowadzano, a chromych wnosili ci, którzy się za nich wcześniej modlili. Miałam tam dużo pracy do wykonania. Rozpoznawałam wielu spośród tych kalekich, których znam i wiem, że teraz są zupełnie zdrowi. Jednego niewidomego mieszczanina zapytałam, w jaki sposób stracił wzrok, bo byłam przekonana, że jest zdrowy. On jednak nie chciał nawet słyszeć o tym, że jest niewidomy. Spotkałam też pewną kobietę, którą znałam w czasach jej młodości, a później już jej nie widziałam. Zapytałam, czy kaleką została niedawno? Ona jednak była przekonana, że nie jest kaleką. Kościół ciągle jeszcze nie był pełny. Po południu poleciła zawołać pewnego mieszczanina, źle się obchodzącego ze swą żoną, i prosiła, żeby był wobec niej łagodniejszy. Bardzo płakał. Ma przyjść także ta kobieta, nakłoniona do tego wewnętrznym upomnieniem.